Cześć, witamy Was na Rozwojowej Literaturze. Z tej strony Adam Wiśniewski, jest ze mną Kasia Czupilowska, prezydent Komitetu Lokalnego Aiesec w Szczecinie. Cześć, Kasiu.
Cześć, witam serdecznie.
Sprawdziłem sobie na Wikipedii taki slogan, to było a zresztą powiedz nam sama, co to jest Aiesec?
Aiesec, więc jest to międzynarodowa organizacja, międzynarodowa platforma, która rozwija i umożliwia rozwój młodym studentom w ramach prowadzenia projektów oraz praktyk zagranicznych.
Jakie są zatem ogólne cele organizacji?
Więc takim naczelnym celem organizacji jest właśnie rozwój młodych ludzi, dostarczanie możliwości rozwoju, zachęcanie i aktywizowanie młodych ludzi.
Aiesec to przede wszystkim praktyki. Powiedz nam, kto może ze studentów pojechać na takie praktyki?
Więc tak naprawdę na praktyki Aiesec może pojechać każdy student oraz osoby do jednego roku po ukończeniu studiów. Właściwie każdy, kto tylko chce doświadczyć międzynarodowości, wielokulturowości i zdobyć praktykę międzynarodową.
A jakie oferujecie rodzaje praktyk studenckich?
Więc na chwilę obecną mamy cztery rodzaje praktyk. Pierwszą z nich jest praktyka menedżerska skierowana do studentów wydziałów i nauk ekonomicznych, tudzież studentów ekonomii, zarządzania, finansów, bankowości. Takie osoby wyjeżdżają do międzynarodowych korporacji bądź do firm i właśnie pracują w swoim zawodzie. Drugim rodzajem praktyk są praktyki techniczne skierowane do osób po inżynierii, biotechnologii, mechatronice, informatyce. Trzecim rodzajem praktyk są praktyki edukacyjne skierowane do studentów wydziałów filologicznych. Takie osoby wyjeżdżają na praktyki do szkół prywatnych, szkół językowych, szkół publicznych i tam właśnie nauczają języka obcego, dzięki temu też zdobywają doświadczenie. I ostatnią taką możliwością jest wolontariat, który odbywa się także w ponad 100 krajach świata. Młode osoby mają możliwość rozwoju w tym kierunku dzięki udziale w praktykach międzynarodowych, projektach organizowanych przez Aiesec oraz także pracy w organizacjach pożytku publicznego za granicą.
Teraz będzie taka autoreklama. Powiedz mi, jak mogłabyś zachęcić tutaj potencjalnych kandydatów do wstąpienia do organizacji?
Więc tak, Aiesec jest niebanalną organizacją, daje możliwości rozwoju, zdobycia doświadczeń oraz umiejętności, których tak naprawdę nie doświadczycie na studiach. Studia dostarczają Wam pewien zakres wiedzy, aczkolwiek nie gwarantują tego, że będziecie konkurencyjnym na rynku pracy po skończeniu studiów. Aiesec właśnie Wam to umożliwia.
Jak wiemy, jesteś w aiesec 2,5 roku, a już zostałaś prezydentem komitetu lokalnego. To bardzo poważnie brzmi. Czy spodziewałaś się w ogóle, że twoja kariera się tak szybko potoczy?
Nie nazwałabym tego karierą, przede wszystkim podejmowaniem nowych odpowiedzialności. Przyszłam do aiesec po to, żeby wyjechać na praktykę. No jak widać, zostałam tutaj na dłuższy okres czasu, trochę w innym celu, aczkolwiek nie żałuję tego. Czy się spodziewałam? No życie jest pełno niespodzianek.
Czyli jakbyś tak mogła podsumować, to co zyskałaś, wstępując do organizacji?
Przede wszystkim doświadczenie, umiejętności, kompetencje, których bym normalnie nie uzyskała w trakcie toku studiów. Pracę z super ludźmi z ponad 100 krajów świata i przede wszystkim możliwość rozwoju.
Teraz troszeczkę bardziej lightowy temat. Jakbyś mogła nam powiedzieć coś na temat tej zabawowej kultury aiesec, kultury organizacyjnej, która, jak wiemy, jest ważnym elementem tej organizacji.
Więc tak, aiesec działa w ponad 100 krajach świata i musi być pewien element, który spaja członków oraz studentów w tych wszystkich krajach świata. Tym spoiwem właśnie jest kultura aiesec. Są to aiesec dance, okrzyki, pewne zwyczaje, które tak naprawdę możecie spotkać w każdym komitecie, w każdym kraju. I tak na przykład osoba, która wyjeżdża z Polski, jadąc do Ugandy, do Brazylii, do Chin, do Malezji, Indonezji, może się spotkać z osobami z aiesec, usłyszeć ten sam okrzyk, to samo powitanie.
Rozumiem. Dziękuję bardzo. Na koniec takie pytanie ode mnie. Ogląda ci cała Polska. Czy chciałabyś kogoś pozdrowić?
Wow, chciałabym pozdrowić cały komitet lokalny Szczecin.
Dziękuję bardzo za wywiad.
Okej, dziękuję bardzo.
Do zobaczenia.